Czy to w ogóle możliwe, żeby na studiach zaocznych były praktyki zawodowe? Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj porozmawiamy jeszcze o ostatnich rzeczach dotyczących studiów turystycznych i dzisiaj temat, jak wyglądają praktyki zawodowe na studiach turystycznych. Bo niestety, moi kochani, musicie liczyć się z tym, jeżeli pójdziecie na studia turystyczne, że będziecie tam mieć praktyki zawodowe. I powiem Wam szczerze, że ja jak szłam na te studia, to nie wiedziałam o tym, że będą tam jakiekolwiek praktyki zawodowe. Dowiedziałam się tego na początku studiów od moich kolegów z roku, którzy byli w różnym wieku i mieli różnych innych kolegów z innych jakby roków studiów i z tegoż powodu doszły do nas takie słuchy, że będą tutaj takie praktyki, ale jeszcze nikt nie wiedział jakie i nikt nie wiedział kiedy. Bo tak naprawdę dostawaliśmy plany zajęć z semestru na semestr i nie wiedzieliśmy i nie mogliśmy się spodziewać niczego, że będziemy wiedzieć z góry, kiedy to będzie i będziemy sobie mogli zaplanować coś. Okazało się, moi drodzy, że te praktyki były na czwartym semestrze. Dostaliśmy informację, że musimy takie praktyki wykonać zgodnie z naszą specjalizacją, którą wybraliśmy, czyli w przypadku mojej grupy to było hotelarstwo i gastronomia i obsługa ruchu turystycznego. No i to się wiązało z tym, że po prostu ci, którzy mieli specjalizację hotelarską, musieli iść do hotelu i punktu gastronomicznego odbyć te swoje praktyki, a ja, jak miałam specjalizację obsługa ruchu turystycznego, to musiałam odbyć te praktyki albo na lotnisku, albo w biurze podróży, albo jeszcze była jakaś trzecia opcja, o której ja już w tym momencie nie pamiętam, ale wiem, że lotnisko i biuro podróży było tymi dwoma rzeczami, pod którymi mogliście sobie wybrać. My wszyscy, słuchajcie, byliśmy zaskoczeni tym tematem, że na studiach zaocznych my musimy mieć zaliczone praktyki. I nikt nas, słuchajcie, nie pytał o to, czy my mamy w ogóle jakby czas na to, żeby iść na te praktyki, czy sobie te praktyki jakoś, słuchajcie, po kombinatorstwie załatwimy. Po prostu musieliśmy to zaliczyć, miała być z tego ocena i normalnie na koniec dyplomu jest z tego ocena i normalnie w U S O S ie jeszcze wtedy podczas semestru także była z tego ocena. I powstał problem, bo to było dwieście czterdzieści godzin, słuchajcie, tych praktyk, a to się wiąże z tym, że to jest, z tego co pamiętam, trzy czy cztery tygodnie Nawet chyba więcej jak cztery tygodnie, bo te sto sześćdziesiąt godzin to byłoby, słuchajcie, miesiąc, a to było dwieście czterdzieści, czyli prawie dwa miesiące. Codziennie od tej, przypuśćmy, ósmej do szesnastej musieliście być na tej praktyce. I wiele, wiele osób z mojej grupy miało to szczęście, że sobie te praktyki, słuchajcie, pozałatwiało jakimiś tam kanałami różnymi. Ale ja niestety nie miałam tego szczęścia. Jednym moim szczęściem było to, że podczas studiów nie chodziłam do pracy, więc miałam po prostu trochę łatwiej. No i zaczęłam, moi drodzy, szukać jakiegokolwiek biura podróży, które, które chciałoby mnie przyjąć na takie praktyki. Oczywiście te praktyki były bezpłatne. To nie było tak, że dostaliście za te praktyki jakiekolwiek pieniądze. To już tak naprawdę zależało tylko i wyłącznie od ym, konkretnego biura podróży, które mogłoby Wam tak po prostu z własnej, nieprzymuszonej, dobrej woli zapłacić. Ale moi drodzy, nie liczcie na to, takich dobroci w naszym <laughs> kraju nie ma. Bo jeśli coś jest bezpłatne i to jest wpisane w umowie o tych praktykach, bo były do tego specjalne dokumenty i między innymi była umowa, którą Wy i biuro podróży musieliście podpisać, to po prostu było tam napisane, że to jest bezpłatne i że nie dostaniecie za to ani grosza. Ale wracając do poszukiwania tychże praktyk. W Warszawie w tym momencie jest nie wiem ile biur podróży, moi drodzy, bo nigdy tego nie liczyłam, ale to jest bardzo duże miasto, więc tych biur podróży jest bardzo dużo. No więc ja jakby znając na początku jakieś w okolicy, zaczęłam po prostu jeździć po tych biurach podróży. I wszędzie słyszałam to samo. Nie przyjmujemy na praktykę, nie przyjmujemy na praktykę, nie przyjmujemy na praktykę. A w jednym z biur podróży pani mi powiedziała, że owszem, oni nie przyjmują na praktyki, ale ona, będąc na studiach turystycznych, także miała zrobić takie praktyki. Więc sobie w tym momencie pomyślałam, no to jak pani miała zrobić te praktyki, to chyba doskonale zdaję sobie z tego sprawę, co ja czuję, kiedy jestem w trzydziestym biurze podróży, które mi mówi, że mnie nie przyjmą na tą praktykę. Byłam, słuchajcie, załamana, bo mia- musiałam to gdzieś zaliczyć, nie miałam w ogóle jakichkolwiek znajomości, żeby mi ktoś to po prostu podpisał. Moja mama zaczęła mi sugerować, że a może jednak byłoby dobrze, żeby po prostu komuś zapłacić jednak te ileś tam stówek i poprosić go o to, żeby po prostu podpisał, czyli dać najzwyczajniej w świecie łapówkę, ale to też nie doszło do skutku i w końcu zdecydowałam się na ostateczność, czyli po prostu poszłam do uczelni, poszłam do tego biura, w którym oni obsługiwali tylko i wyłącznie te praktyki. I po prostu powiedziałam, że mam taki problem. No i pani do mnie mówi, że oni mają podpisaną umowę z biurem podróży X Y Z i tam jak pójdę, to oni mnie przyjmą.
Podała mi adres, no i ja tam pojechałam. Weszłam tam, opowiedziałam wszystko co i jak. Przyjęła mnie pani, która nie była zbyt sympatyczna. Powiedziała mi, że szefa dzisiaj nie ma w pracy, no a to musi szef zdecydować. No i że ona do mnie zadzwoni. Tam, nie wiem, na drugi dzień. No ale słuchajcie, minął ten drugi dzień i trzeci dzień. I ona nie dzwoni. Więc ja po prostu się, słuchajcie, zdenerwowałam najzwyczajniej w świecie i zadzwoniłam do niej i po prostu jej powiedziałam, no przepraszam panią bardzo, ale obiecywała mi pani, że pani do mnie zadzwoni. A pani do mnie nie dzwoni i myśli pani, że co? No ja mam praktyki do zrobienia, ja muszę wiedzieć, czy ja będę robiła te praktyki u was, czy nie. Pani wielce się zbulwersowała na mnie, że ja do niej dzwonię i ja ją pytam o takie rzeczy. Ale dzięki temu, słuchajcie, że tak ją naciskałam przez ten telefon i trochę ją opierniczyłam, no to uzyskałam tego samego dnia, bo kazała mi przyjechać po południu, uzyskałam tego samego dnia podpis tego wspaniałego szefa i okazało się, że będę zaczynać te swoje praktyki tam, z tego co pamiętam, siedemnastego lipca, a kończyłam je jakoś pod koniec sierpnia. Tak to chyba było. Już nie podam Wam konkretnych dat, bo po prostu nie pamiętam, ale pamiętam, że rozpoczynałam siedemnastego lipca, a kończyłam pod koniec sierpnia dwudziestego piątego, czy tam trzydziestego, jakoś tak. E, oprócz, moi drodzy, tego, jak już powiedziałam wcześniej, że trzeba było podpisać umowę z tym biurem podróży, to jeszcze przed Wami stanęło takie zadanie, że mieliście taki dzienniczek, w którym musieliście każdego dnia napisać, co robiliście i czego to wyście się nie nauczyli. Ja, słuchajcie, w tym dzienniczku prowadziłam kreatywną księgowość, a dlatego, że jak trafiłam do tego biura podróży, to miałam kompletnie inne wyobrażenie o biurze podróży, takim z prawdziwego zdarzenia, takim, o którym słyszałam na studiach, takim, o którym się uczyłam. Okazało się, słuchajcie, że to biuro podróży nie działa na takiej zasadzie, że przychodzi sobie klient i, i wy mu przedstawiacie ofertę. Oni nie byli organizatorem turystyki, oni byli takim dziwnym tworem, który nie był ani organizatorem, ani pośrednikiem, ani agentem. Tam ludzie fizycznie po prostu nie przychodzili, a jak przychodzili, to bardzo rzadko. Raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu. Tam nie pojawiali się klienci fizycznie w ogóle. Tylko oni organizowali takie... I to też nie można powiedzieć, że to były wycieczki. Jakieś takie wyjazdy, słuchajcie, zagraniczne, biznesowe, w których oni organizowali ludziom wizy, yy, zaproszenia.
I w ogóle jakby przechodzili przez cały system wizowy i potem wysyłali ludziom paszporty z wizą do domu przez na przykład kuriera. I to były generalnie rzecz biorąc podróże do krajów wschodnich typu Ukraina, Białoruś, Rosja, Kazachstan, yy, Azerbejdżan, yy, jakieś pojedyncze wyjazdy chyba na Litwę, ale to bardzo mało. Generalnie rzecz biorąc wchodziła yy, Ukraina, Białoruś, Rosja i Azerbejdżan. Uzbekistan chyba jeszcze raz, bo raz w życiu, słuchajcie, podczas tych praktyk byłam w ambasadzie Uzbekistanu, co w ogóle ja, ja nawet nie wiedziałam, że taka ambasada jest w Warszawie. Więc nie uczyłam się tam niczego takiego o, o takim prawdziwym biurze podróży, które po prostu klienci przychodzą, sprzedajecie im oferty turystyczne. Zresztą potem nie omieszkałam jednej z tych kobiet, które tam pracują, po prostu o tym powiedzieć, że nie rozumiem działalności waszego biura podróży, bo tak nie działa po prostu prawdziwe biuro podróży. A ona przyznała mi rację, no, że rzeczywiście oni nie działają jak takie prawdziwe biuro podróży, tylko po prostu mają w nazwie biuro podróży, ale tak naprawdę to jakby, nie wiem, są pośrednikiem pomiędzy urzędem wizowym a klientem. No. I w ogóle potem się zaczęłam zastanawiać nad tym, po co nasza uczelnia podpisała umowę akurat z takim biurem podróży, bo my się kompletnie innych rzeczy uczyliśmy o biurach podróży na studiach, a tam było kompletnie jakieś, nie wiem, to był jakiś dziwny twór. No i między innymi, słuchajcie, właśnie tym się zajmowałam. Kserowałam paszporty, woziłam wnioski paszportowe po Warszawie, zwiedziłam ambasady Białorusi, Ukrainy, Azerbejdżanu, Uzbekistanu, jak w ogóle nawet nie wiedziałam o tym, gdzie to jest, ale już teraz nawet wiem. I słuchajcie, teraz bym nawet tam zajechała. Nie byłam tylko w ambasadzie rosyjskiej z uwagi na fakt, że tam się nie wchodzi, tylko jest specjalny taki urząd wizowy rosyjski, który mieści się na Alei Jana Pawła drugiego i tam po prostu Rosjanie przyjmują te wnioski wizowe i potem stamtąd się odbiera te paszporty. Słuchajcie, ile ja ludzkich paszportów przez te paręnaście tygodni przerobiłam, ja mogła na pół Warszawy i nie tylko na pół Warszawy kredytu wziąć, także obrót tymi paszportami był taki, słuchajcie, naokoło w ogóle, tam się wszystko działo. Wszystkiego wam nie opowiem ze względu na fakt, że to jest film na YouTubie, ale tam się działy naprawdę różne ciekawe rzeczy. Kserowałam dokumenty, niszczyłam dokumenty w niszczarce. Czasami mi się zdarzało, słuchajcie, sprzątać też.
w tym biurze podróży, podłogę zmywać, kurze wycierać. I jakby przez połowę tych praktyk to ja nie zrobiłam tak naprawdę nic, nudziłam się i potem jak przychodziło do pisania tego dzienniczka, no to ja tam prowadziłam kreatywną księgowość, wymyślałam przeróżne rzeczy, no bo przecież nie mogłam pisać, że na przykład, nie wiem, jednego dnia kserowałam tylko kartki i e, pół dnia na przykład sprzątałam e, podłogę, no bo to chyba nie o to chodziło, nie? Jak się szło na takie praktyki, więc trzeba było prowadzić kreatywną księgowość. Atmosfera, słuchajcie, w tym biurze podróży była taka, że pracował tam tylko jeden mężczyzna i reszta to były same kobiety i tam się w ogóle też rzeczy śmieszne różne działy. Ale co w ogóle mnie najbardziej uderzyło, to to, że to biuro podróży było dwupiętrowe i po prostu jedni pracowali na piętrze, a drudzy na parterze. I często było, słuchajcie, tak, że ci na dole obgadywali tych na górze i na odwrót, a potem jak jedni i drudzy mieszali się na, na piętrach, to wielka przyjaźń, moi drodzy. <laughs> I, i jakie to niewielkie koleżanki. Wiecie, ja nigdy nie wdawałam się w tę dyskusję, ja byłam tylko takim cichym słuchaczem, jeśli jedni opowiadali na drugich, ale to było takie... Nie powinni robić takich rzeczy przy jakby praktykantach, którzy przychodzą z uczelni, bo to nie za bardzo dobrze o, o nich samych świadczy, biorąc pod uwagę, że ja na przykład nie opowiadałam tego później moim kolegom na studiach, co tam się działo, ale na przykład inni mogło, mogliby to opowiedzieć i po prostu to by się taka, wiecie, kula śnieżna potoczyła, że ktoś by się w którymś momencie gdzieś dowiedział. A to nigdy nie jest, słuchajcie, przyjemne i miłe, jeśli wychodzą takie rzeczy na światło dzienne. No i przeżyłam, słuchajcie, te dwieście czterdzieści godzin na kserowaniu kartek, sprzątaniu, czasami załatwianiu jakichś prywatnych rzeczy tych szefów tego biura podróży, na jeżdżeniu po Warszawie, gdzie nauczyłam się jakby miasta i poznałam też różne <laughs> miejsca. To chyba jest taki jeden, jedyny plus, słuchajcie, z tych całych praktyk moich, że po prostu nauczyłam się poruszać bardziej po Warszawie niż do tej pory jakby umiałam w tamtym momencie. Przyszedł czas, w którym musiałam już zakończyć te praktyki, więc jeszcze jedne dokumenty musiałam przynieść, w których pani X Y Z, która była opiekunką moich praktyk, tam musiała wypisać coś o mnie, napisać, jak ja się tam sprawowałam na tych praktykach i tam podpisać. I ja to potem jeszcze musiałam oddać razem z tym dzienniczkiem wspaniałym, w którym prowadziłam księgowość y, kreatywną. No i to się, słuchajcie, tak wszystko skończyło, że mi tam pani piątkę wypisała, że ja to jestem w ogóle, wiecie. I wyobraźcie sobie, że tu jeszcze się dzieje taka dosyć śmieszna rzecz, bo wtedy, kiedy były te praktyki, to one były na przełomie lipca i sierpnia, tak jak wam powiedziałam na początku tego filmu. I był piętnastego sierpień, który jest świętem niepodległości, Boże, świętem niepodległości, świętem Wojska Polskiego, no i to jest wolne generalnie rzecz biorąc od pracy dla wszystkich, więc to biuro podróży fizycznie też nie pracowało. A mi, słuchajcie, nie przyszło do głowy, żeby po prostu dopisać ten jeden dzień jakiś gdzieś po prostu już randomowy po skończeniu tych praktyk dodatkowy.
I pani w tym ym, pokoju, który przy, przyjmował te papierki, powiedziała do mnie, że brakuje mi jeszcze jednego dnia. A ja do niej mówię tak, ale jak to? No bo tutaj nie ma piętnastego sierpnia. A ja tak siedzę, patrzę się na nią i tak mówię, no ale piętnastego sierpień to jest święto wolne od pracy. A ona niewiele myśląc mówi do mnie tak. To było święto wolne od pracy dla pracowników etatowych, dla stażysty nie. A ja po prostu zamarłam i patrzyłam na nią jak na jakąś idiotkę. I już chciałam jej powiedzieć, to co, miałam siedzieć pod biurem podróży od ósmej do szesnastej? No i tak się, słuchajcie, okazało, że pani nie przyjmie mi tych papierków, dopóki nie podpiszę jeszcze jednego dnia. Więc słuchajcie, zabrałam te papiery, wyszłam z tego pokoju, zdenerwowana i wkurzona. Dopisałam, słuchajcie, pod spodem jeszcze jeden dzień, który fizycznie był dniem przyszłym. Wymyśliłam, że ja coś tam robiłam. No i pojechałam znowu do tego biura podróży, dlatego że na końcu tego dzienniczka na, za, była tabelka podpis opiekuna i tam pani musiała się popodpisywać pod każdym dniem. No więc pojechałam do tego biura podróży, już po tych skończonych praktykach. Wchodzę do środka i mówię, że pan potrzebuje jeszcze jeden podpis. Opisałam im całą tą sytuację. Te kobiety, które tam były, zaczęły się śmiać. No ale, no, no bo to było generalnie rzecz biorąc śmieszne i chore na głowę. No ale podpisała mi pani ten e, dzień, który tak naprawdę fizycznie jeszcze nie zaistniał. Ale ja już nie wróciłam po, ponownie na uczelnię, bo wiedziałam o tym, że musi minąć ten jeden dzień, który jest dopisany, żebym ja mogła to oddać. No i potem za dwa dni znowu pojechałam z tymi papierkami. Pani znowu skrupulatnie to sprawdziła. No i w końcu zatwierdziła te papierki. I jakby te całe praktyki trzeba było zaliczyć do trzydziestego września. Więc ja oddałam to jakoś, nie wiem, w środku września. No i po tym jak to oddałam, to już wszystko przeszło przez U S O S i za jakiś czas na moim loginie weszła ocena moja z tego, piątka. No. I to był, słuchajcie, moment, te całe praktyki, te dwieście czterdzieści godzin tych praktyk, to był moment, w którym ja zrozumiałam, że ja nigdy więcej nie chcę trafić do biura podróży.
Bo dopóki nie przeszłam tych praktyk, to miałam takie samo zaparcie w tym, że ja chcę pracować w turystyce, że ja chcę pracować w biurze podróży. I jeszcze wtedy nie myślałam o tym, że założę kanał na YouTube, znaczy może trochę myślałam, ale jeszcze nie wiedziałam, że założę kanał na YouTubie i że będę opowiadać na YouTubie o, o turystyce i o historii dwudziestego wieku, ale i że ta turystyka będzie stricte tematem przewodnim mojego kanału w tym momencie, ale po prostu po tych wszystkich sytuacjach, które się wydarzyły w tym biurze podróży, zdecydowałam, że ja nie chcę. Ja byłam po prostu tak przytłoczona tymi sytuacjami, tym, co się tam działo, ale wam nie, nie mogę wam opowiedzieć wszystkiego, po prostu szanuję też tych ludzi, którzy tam byli, że ja się tam niczego nie nauczyłam, że ja przesiedziałam te dwieście czterdzieści godzin na tym, że ja kserowałam kartki, albo po prostu przez osiem godzin po prostu siedziałam przed komputerem i nie robiłam nic, bo takie dni, słuchajcie, też były, w których po prostu nie robiłam nic, albo dziurkaczem robiłam dziurki w kartkach, że stwierdziłam, że zmarnowałam dwieście czterdzieści godzin swojego życia. A zmarnowałam je, bo musiałam je zmarnować na to, żeby dostać ocenę. I po prostu po tym wszystkim stwierdziłam, że ja nie chcę. Po prostu nie chcę. Bo jeżeli te, te biura podróży, wtedy miałam takie przeświadczenie, wszystkie mają tak wyglądać, no to ja, ja nie chcę. Po prostu nie. To był moment, w którym zrozumiałam, że nie chcę. I potem moja mama do mnie powiedziała, że może jednak zrezygnowała z tych studiów. No ale ja dobrnęłam w tym wszystkim do końca i nie poszłam na studia magisterskie z turystyki. To chyba też powinnam zrobić o tym odcinek, w którym opowiem, dlaczego finalnie się nie zdecydowałam na studia magisterskie z turystyki. No ale to był taki właśnie moment, w którym ja po prostu no, poczułam to, że ja nie chcę. Bo pomyślałam sobie, że to na pewno będzie wyglądało podobnie w innych biurach podróży. A życie zweryfikowało też to, że potem się okazało, że pomimo wszystko to i tak mnie do tego biura podróży nie przyjmą, bo nie mam tego, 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 tego i jeszcze tamtego. Bo pewnie gdybym miała znajomości w biurze podróży, to bym w nim pracowała. I tak się, słuchajcie, zakończyła ta cała historia z tymi praktykami zawodowymi. Potem się dowiedziałam, że tak naprawdę na tych praktykach zawodowych z całej mojej grupy tych trzydziestu paru osób to tylko ja chodziłam, a reszta, reszta ludzi miała takie, taki fart i takie szczęście w życiu, że sobie to jakoś y, pozałatwiali, tylko nikt nikomu nie chciał pomóc, bo moja grupa była taka, że y, ludzie sobie tam nawzajem za mocno nie pomagali. Wiem, że też jedna dziewczyna chodziła do hotelu i podobne rzeczy się działy w tym hotelu jak w tym biurze podróży. Także nie liczcie na to, jak pójdziecie na jakiekolwiek praktyki, albo już byliście, albo będziecie, że się czegokolwiek nauczycie. Bo taki stażysta praktykant to jest generalnie rzecz biorąc przynieś, wynieś, pozamiataj, jego się nic nie uczy.
A potem się zbiera laury, że się wypuściło ileś tam praktykantów i nauczyło nie wiadomo czego. A tak niestety nie jest. Moi drodzy, to już jest koniec tej wspaniałej historii o praktykach na studiach turystycznych, na studiach y, zaocznych. Jeżeli coś Was zdziwiło, zaskoczyło albo nie byliście zaskoczeni tym, o czym Wam opowiedziałam, to napiszcie mi o tym y, w komentarzu. Albo jeżeli ktoś z Was studiuje jakiśkolwiek inny kierunek, to też mi będzie bardzo miło, jeśli mi napiszecie, czy na Waszych studiach pojawiły się jakiekolwiek praktyki. W tym wideo, moi drodzy, to już jest wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Pa, pa!